Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam specjał na trzysta subskrypcji, za które ogromnie Wam dziękuję. Specjałem, jak już pewnie wiecie, no ostrość, <laughs> jest zrobienie mojego własnego customa. Stwierdziłam, że pomaluję pewien model konia yy, marki Schleich ze względu na to, że... A w sumie zaraz Wam pokażę, co ja będę przedłużać. Tylko uwaga! Yy, przygotujcie się, bo to będzie i totalny szok, i istna makabra, także przygotujcie się, bo można dostać serio jakiegoś ataku. <laughs> Nie no, żartuję, ale to wygląda bardzo, ale to bardzo, bardzo źle. Także uwaga, bo to będzie serio... <sighs> No nie będę już przedłużać, tylko wam pokażę ten, ten coś. No, czy ktoś mi powie, co to jest? Za paćka farby. Boże święty, kiedy ja to malowałam, ja nawet nie pamiętam. Ale ten koń ma, jest, ten koń siwieje, że jest taki, że ma taki ogon. Co jest z nim nie tak? Dużo. Ta zmiana, Boże! Jak ja go skrzywdziłam. O, spody kop, spody kopyt, Boże. Nie no. Okej. Wcześniej wam powiedziałam, poinformowałam was, że będzie to koń e, arabski. <clears throat> Także ten model, myślę, że osoby interesujące się właśnie modelami koni, myślę, że wiedzą o tym modelu, bo jest dość popularny. Więc myślę, że większość z was o tym wie. Ja generalnie no, będę przerabiać tego konia. Nie powiedziałam, że dzisiaj będę to robić, ze względu na to, że to się po prostu robi długo. No, a teraz wam powiem jeszcze, z jakiego powodu <laughs> zdecydowałam się przerobić akurat ten model. Z tego powodu oraz z tego powodu. Mam trzy identyczne modele, ten też jest pomalowany. Także tych customów będziemy robić więcej. Generalnie planuję zrobić trzy customy na razie. Yy, tego, tego i jeszcze jednego, którego wam na razie nie pokażę. Ale no, mam trzy identyczne klacze arabskie, także przerabiamy te dwie. To sobie zostawiłam w fabrycznych kolorach i jest serio git. <clears throat> Także odkładam ją na bok. No, a ta dwójka generalnie jest w makabrycznym stanie. Jednym plusem jest to, że na przykład do ogona użyłam dobrej farby akrylowej, chociaż ona i tak już się zdrapała, także no. Albo po prostu pomalowałam to jedną warstwą, dlatego tak wygląda. Yy... <clears throat> No niestety minusem jest to, że jest to farba akrylowa, którą bardzo ciężko jest zmyć, ale wyczytałam w necie, że podobno, uwaga, podobno yy, łatwo zmyć yy, farbę akrylową płynem do mycia naczyń.
E, Boże, do mycia okien. <laughs> Sorry. Płynem do mycia okien. No i mam jeszcze gąbeczkę. E, także będziemy to dzisiaj testować. Tego konia na razie odstawiamy, on będzie robiony następnym razem. I weźmiemy się za tego. Ech, to będzie ciężki dzień. <laughs> Okej, także najpierw pokażę Wam wszystkie rzeczy, których będziemy używać, a następnie przejdziemy już do czyszczenia tego konia, bo bardzo porządnie trzeba go umyć. To jest bardzo ważne. Poza tym mam nadzieję, że przy tym myciu choć trochę tej farby odejdzie. Także mam zestaw farb akrylowych, chociaż pewnie inne też sobie wezmę. Mam pędzelki i e, mam e, farby czarna, bo mi się szybko kończy, i biała na bazę, ponieważ no nie mam takiego podkładu, w sensie yy, sprayu, więc musimy użyć tego. I niestety nie będę też używać pasteli, bo nie mam czym tego po prostu utwardzić. Także <clears throat> no. No, więc nie będzie pasteli, będzie taki jednolity bardziej koń. Yy, choć, I oczywiście będzie maść izabelowata, bo wybrać izabelowatą. Nie wiem, jak ja zrobię tą grzywę na izabelowatą, <laughs> ale okej. Także no. Na razie te rzeczy. Oczywiście ja maluję sobie na takiej macie. Tutaj ona jest. O. Yy. Także jak się ubrudzi ona, to można to łatwo zmyć łatw, tym yy, mokrymi chusteczkami, albo jeszcze popsikać perfumami, to szybciej będzie. Także co? Idziemy teraz po jakiś pojemniczek plastikowy, yy, ciepłą wodę i będziemy to myć. Więc zacznę od spróbowania ostrość. Yy, umyć po prostu tego konia zwyczajnie w wodzie, potem dołożę do tego właśnie ten płyn. Także woda jest generalnie ciepła. Dość ciepła, więc będzie mi ten. Także teraz ustawię jakoś kamerę, no i będziemy już to myć. Także klacz sobie tutaj jest w wodzie. Jak widzicie, jak spróbowałam gąbeczką, to trochę tutaj się nawet odmyło tej wody, znaczy farby. Także teraz będę próbowała to robić tym sposobem z płynem do mycia okien. Okej, także tutaj już zaczynam po raz kolejny czyścić konia. Tym sposobem. Zobaczycie później, że w sumie nawet trochę zeszło, ale no to się przekonacie. No także, ale długo to szorowałam, serio mega długo, dlatego też jest to przyspieszone. Bo no trochę mi to zajęło, szczerze. Myślałam, że będę to chociaż trochę krócej robić. Albo że wystarczy zostawić tego konia w tej wodzie z tym płynem i że to samo odejdzie, no ale widać, że nie. Także niestety trzeba było po prostu szorować to i szorować.
No, niestety. Także zobaczymy, jak to będzie później wyglądało. No to co? O, w ogóle patrzcie, jakie jest mokre już biurko. Ta mata jak jest mokra. Strasznie mokre. Od tego płynu i od wody. No bo ja tego konia moczyłam za chwilę w wodzie, potem w płynie, żeby to wszystko ten, ale... Czy zeszło mocno? No nie wiem. Ale to już zaraz sami zobaczycie. Chociaż tutaj widać, tylko że tutaj też na tym koniu jest trochę tych, tej piany, także to nie widać stuprocentowo, ile tych białych miejsc jest. Ja tam moczyłam właśnie w wodzie, żeby było widać. W ogóle woda się potem zrobiła yy, taka trochę bardziej właśnie w kolorze tego konia. Okej, generalnie po trochę zrobiłam tylko szorowania i model prezentuje się następująco. <clears throat> Jestem przekonana, że nie zmienię tego w całości, bo <clears throat> no po prostu nie dam rady. Nie wiem, ile leżała na nim ta farba, ale długo, przez co no niestety nie zmienię tego do końca. Postaram się jeszcze poszorować, a potem wstawimy go jakby do gorącej wody z tym y, płynem na jakieś pół godziny i zobaczymy, co z tym będzie. Pójdę po piętnastu minutach, jeżeli nic się nie stanie, to będę dalej szorowała i tyle. Także jeszcze trochę poszoruję, nie nagram tego. W ogóle jest jakaś taka mokra powierzchnia, że nawet się odbija ten. Także woda generalnie wygląda tak. A to dobrze. <laughs> Yy, także trochę go poszoruję, no i widzimy się już ym, później, jak go będę wstawiała do tej wody z, <clears throat> z tym y, płynem. Okej, koń wygląda tak po kolejnym y, jakby szorowaniu tym płynem. A teraz dam go na, do chwilę na, ciep- na chwilę do ciepłej wody y, z tym płynem. Może troszeczkę ta farba zejdzie, w sensie się rozpuści i wtedy będziemy jeszcze szorować. A teraz muszę wytrzeć wszystko i widzimy się, jak już będę go wsadzała. Generalnie koń już jest w tym pojemniku z tym płynem. Zostawię go na piętnaście minut, wrócę i zobaczymy, jak tam idzie. I przewrócę go na drugą stronę. Jeżeli nie pyknie, to po prostu go będę dalej szorowała, póki to nie zejdzie. Znaczy nie całkowicie nie, bo to na stówę nie zejdzie całkowicie. Ale no się postaramy. No i teraz dam mu takie piętnaście minut i widzimy się za chwilkę. W sensie dla was za chwilkę. Dla mnie jeszcze trochę, to pa pa. Okej, generalnie już drugi raz wsadziłam tego, tego, ten model do, do tego pudełka. Generalnie woda jest ciepła. No a teraz już będę wyciągać konia. I tak w ogóle to wiem, że powinnam generalnie robić to wszystko w rękawiczkach, ale jako że rękawiczek nie mam, to nie mam jak.
Plusem jest to, że nie mam tutaj tego podkładu w sprayu, bo wtedy to byłby problem. Ale no, także wyciągamy, yy, myjemy w czystej wodzie, wycieramy i będziemy, w sensie zostawiamy też do wyschnięcia i będziemy już nakładać yy, bazę. Podkład w sensie. Także no, widzimy się za chwilkę. Generalnie model się właśnie suszy i wykminiłam coś takiego, że mam tutaj taki pojemniczek po... no i będę sobie, i sobie tutaj naleję po prostu białej farby i będę nakładała podkład. Ileś tam warstw. Także już otwieram zestaw, biorę pędzle i będziemy już to robić. No i chyba muszę zacząć sobie czytać napisy na opakowaniach, bo jest paleta. Ech, no ale i tak użyję tego. Palety użyję do kolorów, jak już będę go malowała do maści docelowej, czyli izabelowatej. No a do podkładu użyję sobie tego, bo <laughs> mi nie szkoda tego. Tutaj właśnie nakładam podkład, już pierwsze warstwy i tak dalej. Generalnie zduplikowały mi się trochę te yy, głosy, więc zaraz będziecie tutaj mieli niestety drugi. No ale sorry za to. Trochę mi zajęło to malowanie, no ale też jakoś nie mega długo, nie? To też nie jest jakieś mega czasochłonne. Ok, a tutaj zaczynam już nakładać podkład na konia. Pierwszą warstwę oczywiście, bo będzie ich więcej. Oczywiście Wam to przyspieszyłam, bo trwałoby to chyba osiem minut. <laughs> A tak to potrwa minutę. pięćdziesiąt, tam dwie, niecałe dwie. Także fajnie. No i też muszę Wam dużo tych rzeczy poprzyspieszać, bo widzę tutaj, że generalnie filmik trwałby godzinę. <laughs> A tego nie chcemy. Chcemy jak najbardziej zmniejszyć ten czas. Zobaczymy, co mi się uda. Najwyżej będę przycinać.
Generalnie po pierwszej warstwie wygląda koń tak. Jeszcze nie zrobiłam mu ogona, bo za ogon trzymałam generalnie, chociaż tak mam ręce brudne. Wiadomo, że nie wygląda jeszcze dobrze, ponieważ tych warstw będzie kilka. Może już cztery, także no. Fajne jest to w farbie akrylowej, że ona szybko zastyga, więc za chwilę już będzie czysto. Jeszcze sobie teraz poprawię smugi.
No i tutaj znowu lecimy już z drugą warstwą podkładu. Także no, powoli jakoś to idzie.
Ok, generalnie po pierwszych dwóch warstwach i jednej warstwie na ogonie wygląda to tak. Myślę, że wygląda już całkiem ok jak na dwie warstwy. Teraz już będę robiła trzecią i czwartą taką zabezpieczającą. I jeszcze ten ogon. Jakby co, prawa przednia noga jest jeszcze, ma jedną warstwę, bo yy, trzymałam za nią. Ale no. I w ogóle mm, tak się składa, że mam przy sobie drugi telefon, więc fajnie, bo będę mogła mieć odpalone zdjęcie yy, konia Izabelowatego, Ize, Izabelowatego. Sorry, język mi się już plącze. I jednocześnie nagrywać. Także fajnie. Wybrałam sobie takie w miarę fajne zdjęcie, gdzie widać generalnie całego konia. Yy, no i w sumie tyle. Mogłabym mieć odpalone dwa zdjęcia, no ale nie mogę użyć drugiego telefonu, bo będę nagrywała. A komputer, no, nie zajmie mi za dużo miejsca. Także będę miała jedno zdjęcie. I teraz już widzę parę miejsc, które trzeba by było spiłować, no ale że jako iż ja nie mam yy, do tego rzeczy, czyli nie mam skalpela, nie mam pilnika modelarskiego, no więc niestety preppingu nie będzie. Yy, no ale co? To też mój pierwszy custom, więc jakby może nie, nie będzie idealny. No ale będę się uczyła wciąż, nie? I każdy kolejny myślę, że będzie coraz lepszy. No to co, ja czekam, aż wyschnie i pa pa.
Okej, yy, prawie gotowa baza, został mi tylko jeszcze <clears throat> ogon. Jeszcze jedna warstwa. No i to będzie na tyle z bazy. I będziemy przechodzić już do yy, pierwszego koloru. Tutaj mam zdjęcie poglądowe. Także generalnie koń nie, koń nie będzie miał odmiany na pysku, więc będzie po prostu szara skóra na pysku. Ale będzie miał odmiany na nogach.
Okej, także generalnie nie wnikajcie, żółta plama, bo mi się wylał, wylał się, wylała mi się żółta farba. Także no, tutaj mam przygotowany kolor biały na grzywę. Tu mam przygotowany na maść, no po prostu na maść podstawową, tu mam szary na chrapki, a tam się koń jeszcze suszy. Natomiast tutaj mam y, telefon i bidon na zdjęcie poglądowe. No także jak koń wyschnie, to go bierzemy i już będziemy malować.
Tutaj mamy bardzo mocno przyspieszone. Ale no, potrzebowałam mieć to bardzo mocno przyspieszone, bo inaczej by mi się ten filmik po prostu nie eksportował i no, byłoby ciężko z dostaniem go po prostu do galerii. I tak teraz właśnie mam z tym problemy, przez co muszę go bardziej przyspieszać w niektórych miejscach i tak dalej. No, także tutaj mamy właśnie malowanie tego. I przepraszam, że się to tak źle nagrało pionowo, ale no po prostu nie obróciłam tego. To jest taka jednorazowa sytuacja, a tak w ogóle to wy możecie pisać w komentarzach, yy, jeżeli macie jakieś rady dotyczące właśnie malowania customów i tak dalej, bo ja sobie chętnie posłucham, co mogę następnym razem wykorzystać. Także znowu malujemy już kolejną warstwę. Jest to mocno przyspieszone, no bo niestety musiałam mieć tak przyspieszone, jak mówiłam. O, tutaj grzywa akurat ciężko, bo musiałam zostawić ją na biało. W sensie będę ją malowała jeszcze na biało, no ale tak. No i tak to po prostu wygląda. Yy, no i co mam więcej powiedzieć? No nie wiem, no. Custom wyszedł, zobaczycie jak. Możecie ocenić w komentarzach od jednego do dziesięciu, jeżeli będą włączone, a jeżeli nie, to zapraszam do społeczności, bo tam myślę, że już jest, jest ten. Yy, są jego zdjęcia, jej. <laughs> Także, no. Tutaj już wyłączam głos i zaraz się do Was odezwę. Tutaj znowu mamy malowanie. Już trochę widać cieniowania zrobiłam, ale to jeszcze nie jest docelowe. Została mi jeszcze grzywa, yy, ogon, yy, uszy trochę zmienię, chrapy i oczy, i grzywka, i nogi. <laughs> Trochę jeszcze przede mną jest, jeszcze ta poprawa cieniowania. Tutaj nie wiem co robię, chyba już zaczę- tak, już zaczęłam chrapy tutaj, już zaczynam.
Generalnie to nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, ale obawiam się, że niestety długo, przez co będzie problem z eksportowaniem. Akurat teraz mam problemy z eksportem, ale no coś na pewno wykombinuję, także no skoro oglądacie ten filmik, no to no, udało mi się, ale było, uwierzcie, ciężko, jak teraz to tutaj gadam. Musiałam poprzyspieszać to wie, wiele razy bardziej, także no to serio jest ciężkie. No ale co no, tyle. Tutaj właśnie chrapki robimy. O, tutaj pokazałam do kamerki. Możecie sobie spauzować, jeżeli nie widzieliście. No i tak naprawdę to na razie tyle. Generalnie już zrobiłam cieniowanie trochę i tylne kopyta, jeszcze nie całkiem, ale trochę. I zrobić to niezły syf, ale teraz będę się brała za przednie, na których będą odmiany, bo na tylnych nie ma odmian, a na przednich będą odmiany, na obydwu przednich. No a potem zostanie tylko grzywa i ogon. Yy, także już Wam włączam nagrywanie z innej perspektywy.
Tutaj też już malowanie. Sorry, że tak się zacina, ale po prostu ja to tak szybko tutaj musiałam przyspieszyć. Ale no generalnie będzie to pokazane jeszcze na końcu, jak ten koń wygląda. I generalnie to skończyłam kopyta i odmiany. Jakby te, te kopyta są kremowe, może tego nie widać, generalnie jest gruba warstwa farby, przez co nie wygląda to dobrze. Ale to jest mój pierwszy custom, także proszę zrozumcie to, że nie wygląda to ładnie. Ale myślę, że jest lepiej niż było. No, więc kopyta są kremowe. Też musiałam trochę nakładać więcej warstw, żeby wyrównać kolor, bo że to wygląda... Generalnie na żywo to wygląda lepiej, powiem wam. Serio, na żywo wygląda to dużo lepiej. Także teraz jeszcze muszę... Grzywa też jest generalnie prawie ready. Już tylko muszę ten i ogon zrobić. I oczy, i chrapy dokończyć. Także no, widzimy się, jak już będzie koń praktycznie skończony. Okej. Okay. Klacz jest już, już pomalowana totalnie. Powiem tak. Jak na mój gust nie jest ani brzydka, ani ładna. <laughs> Z daleka wygląda dużo lepiej, z bliska jest jakaś tragedia. Słuchajcie, są takie zacieki i w ogóle za gruba warstwa farby, przez co po prostu jakby nie widać sierści. Generalnie to była... I w ogóle wam pokażę ciekawostkę. To była wersja fabryczna. Super. Mamy wersję fabryczną, to mamy wersję przeze mnie zrobioną, w sensie zrobioną, no przemalowaną. I ona jest większa i grubsza, może tego tak nie widać na... I wyższa! Boże, może tego tak nie widać na kamerze, ale ona jest serio grubsza i większa.
Ale no. I także dziękuję wam za obejrzenie tego specjalu. Było kilka wpadek, ale no. I widzimy się w następnym odcinku. I następnym razem pewnie będziemy przerabiać tego konia. A potem jeszcze jednego. Także do zobaczenia. Pa, pa.
Tutaj niestety zrobiłam, <clears throat> no ale jak mówiłam, w przyszłości nie. Także to jest na plus i zaraz będziemy lecieć przez kolejne minuty filmiku. Trwa on już trzydzieści trzy minuty zamiast godziny, także fajnie. Hmm, no widać tutaj już warstwę cieniowania, mieszam jakieś farby. Nie wiem, czy na chrapy, czy na co, ale na coś na pewno. <clears throat> Więcej białego tam widzę. Chyba na chrapy. No tutaj musiałam chyba wytrzeć pędzel z tego, co pamiętam. Także tutaj już będę jeszcze więcej. Aha, bo to do innego tego, do innej przegródki. Jak widzimy. <clears throat> No i znowu mieszamy. A, bo mi tam ileś raz nie wychodził odpowiedni kolor i musiałam znowu mieszać, bo ten na chrapy to nie może być taki szary, szary. <clears throat> Tylko musi być taki rozblendowany trochę z kolorem tego Izabelka. Taki bardziej brązowawy wręcz, nawet nie szary. No nie wiem, jak to powiedzieć. No i zrobiłam tak, że pomieszałam kolor Izabelka, maść Izabelka z właśnie tym szarym, no i wyszedł dobry kolor. Tutaj zmiana kadru trochę. Już, to, już totalnie nie korzystałam z zdjęcia poglądowego, no bo tam nie ma jakby z czego ściągnąć, bo tam jakby od, u prawdziwego konia to przejście jest takie naturalne, tutaj musiałam się trochę pobawić z przejściem z chrap, no na chrapach po prostu tych kolorów. <clears throat> Ale no, mam nadzieję, że wyszło w miarę okej. No właśnie, to już wzięłam go. Przepraszam was, że tutaj się starałam trochę w kadrze, ale przepraszam was, że trochę mi nie wyszło. Po prostu, no jakby to ciężko jest tak się skupić i namalować ładnie to. Nie, mając konia w kadrze. Więc tutaj wyjechałam mocno za kadr. Także was przepraszam, ale no po prostu nie miałam jak tego inaczej zrobić, ze względu na to, że po prostu chciałam to ładnie namalować. No i tyle tak naprawdę. Generalnie zostało nam ostatnie dziesięć minut, w sensie w montażu jak patrzę, ale zdecydowanie będzie to mniej, bo będzie więcej przyspieszania i tak dalej. Także fajnie.
Ok, także lecimy już znowu z nagrywaniem. Generalnie to... Czy ja właśnie robię przednie kopyta? Tak, odmianki. Generalnie zaczęłam od odmian i malowałam kopyta na biało, potem je zmieniłam trochę na kremowo. No bo przy odmianach kopyta nie są białe. Chociaż w kamerze to i tak wygląda jak białe, ale one uwierzcie, że są kremowe.